No siemaneczko, z tej strony Robson. Mam nadzieję, że mnie teraz nie wyrzuci z transmisji. Nie wiem, coś to się dzieje, że nagrywam z drugiego telefonu i mnie wyrzuca. Ale teraz zapowiadam wam kolejkę numer 13 Bundesligi. Mainz, Gladbach. Stawiam na Gladbach, Köln, St. Pauli. Tu postawię na Köln, Augsburg, Leverkusen. Stawiam na Leverkusen, Heidenheim, Freiburg. Mój typ jest Freiburg. Gramy 6 na wyjeździe, 6 grudnia o 15:30 z VfB Stuttgart, czyli w przyszłym tygodniu. Mój typ jest wygrana Bayernu. Wolfsburg, Union, stawiam na Wolfsburg, Lipsk, Frankfurt, stawiam na Lipsk, Hamburg, Brema, stawiam na Hamburg, Dortmund, Hoffenheim, stawiam na Dortmund. To były zapowiedzi kolejki numer 13. I po następnym vlogu wam rzucę kolejkę Champions League i kolejkę 14. A jutro, przypominam, Bayern, St. Pauli, kolejka numer 12, 29 to będzie 29 sobota, 29 listopad. Odpalać, typować. Mia samia, Pagmas, budzimy się po ostatniej przegranej z Arsenalem na wyjeździe. Pierwsza porażka w sezonie okazała się faktem. Co tu mogę powiedzieć o tej porażce, to powiem jeszcze dwa słowa. Sami sobie stworzyliśmy takie sytuacje. Obrona katastrofalna, Neuer katastrofa, cały zespół katastrofa. Po prostu sami sobie strzeliliśmy w kolano. Drugą połowę totalnie odpuściliśmy, co mi się nie podobało. Byłem bardzo zły na ten mecz. Ale tego już nie zmienisz. Przegraliśmy. Gratulacje dla Arsenalu. Teraz pełna koncentracja na meczu z St. Pauli i później od zwycięstwa do zwycięstwa, bo w przyszłym tygodniu gramy na wyjeździe w środę Puchar Niemiec z Unią Berlin w trzeciej rundzie. Mia samia. Do usłyszenia wszystkich, pozdrawiam. Subskrybować kanał, oceniać, lajkować, dzwoneczek do góry, subskrypcja. Do usłyszenia w następnym materiale po meczu w St. Pauli, jak tym razem Bayern wypadnie. Mia samia, do usłyszenia.